Przepadli w jakimś diabelskim trójkącie. Był człowiek i nie ma człowieka. Oczywiście zawsze staramy się szukać przyczyn zaginięć, ale im dłużej przygotowujemy nasz program, tym mocniej dociera do nas, że w zasadzie każdy człowiek może nagle zniknąć z nieznanego nam powodu. Właśnie takimi bardzo tajemniczymi sprawami zajmiemy się w dzisiejszym programie Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie. Jak zwykle mamy nadzieję, że będą Państwo razem z nami.
Zdaniem inwestorów polski biznes wyrzuca w błoto, a może raczej nie w błoto, a na opłacanie organizacji nazywających się ekologicznymi ponad 300 milionów złotych. Mechanizm jest prosty. Ty budujesz fabrykę, oczyszczalnię ścieków, autostradę czy centrum handlowe. My protestujemy pod różnymi pretekstami. Płacisz tysiące i miliony złotych, kończymy protestować. Jak powszechne jest zjawisko płacenia haraczy dla ekoterrorystów? Na ile szantaż ekologiczny hamuje inwestycje w Polsce? Co trzeba zmienić w prawie, aby zatrzymanie inwestycji pod błahym pretekstem nie było możliwe? Między innymi o tym w najbliższym programie Plus Minus Tadeusz Mosz. Zapraszam.
Sponsorem programu Plus Minus jest Idea.
Masz firmę? Ta idea jest dla Ciebie.
To znają już Państwo teraz prawie wszystkie nasze wieczorne plany, pozostał jeszcze tylko film. A dzisiaj w cyklu Uśmiech Dnia, uwaga, ludowe kino akcji, czyli film Sprawa się rypła. Twórcy oprócz emocjonującej fabuły dostarczyli widzom dodatkowych przeżyć, angażując, jak sami to określili, naturszczyków towarzyszących profesjonalistom z najwyższej półki, na przykład Franciszkowi Pieczce. A akcji w tym filmie rzeczywiście nie brakuje, zważywszy na to, że kluczem do bogactwa i sławy dla bohaterów jest obecność starszej pani, która jak na złość postanawia pożegnać się z tym światem. Czy jest to szczegół, który da się przeoczyć? Proszę obejrzeć film Sprawa się rypła i dobrze się bawić. W jedynce, już za chwilę.
Teraz Fiat Panda w limitowanej serii Olympic. Fiat Panda. Samochód roku 2004. Fiat Panda Olympic z klimatyzacją w standardzie.
Tatra Mocna. Moc z charakterem.
Wódz, który rzucił wyzwanie Rzymowi. Kobieta, która wznieciła wojnę. Miłość, która ich zaskoczyła.
Excalibur, I am ready.
Historia, która stała się legendą.
There's a large number of lonely men out there.
Keira Knightley i Clive Owen w filmie Król Artur w kinach od 23 lipca.
Zaczęło się. Przygotowania do mocnej góralskiej imprezy już rozpoczęte. Chcesz zobaczyć więcej? Przyjedź do Bukowiny Tatrzańskiej. Zaprasza Tatra Mocne, sponsor imprezy.
To co, jedziemy na zakupy?
Ale gdzie zaparkujemy?
Zostaw to mi.
Nowy ziołowy shampoo zawiera zieloną herbatę, trawę cytrynową i wyciąg z mięty. Dlatego łatwo przetłuszczające się włosy są zawsze świeże i pełne objętości.
Tam jest wolne miejsce.
O, tam jest wolne.
Widzę wolne miejsce. Tylko patrz.
Nowy shampoo Herbal Cocktail. Więcej na głowie. Świeże wrażenie.
Mój starszy brat ma ważny mecz. Na pewno nie puści żadnego gola. A mama mówi, że jak będę jeść płatki Nestle Cornflakes, to może też kiedyś wezmą mnie do drużyny.
Płatki Nestle Cornflakes zawierają 8 najważniejszych witamin, w tym witaminę C, aby twoja rodzina zdrowo rosła. Nestle Cornflakes. Zacznij lepiej każdy dzień.
Ale świecą!
Ty też możesz zabłysnąć. Za kupony promocyjne z opakowań płatków Nestle możesz zdobyć świecący w ciemności zegarek. 100 tysięcy zegarków czeka!
Już od 3 dni go nie ma w domu.
Aha. Strasznie się martwi.
Zadzwoń do Pawła.
No i jak?
Nie sądzisz chyba, że jest tu, w Krakowie.
Jakieś wieści?
Zamów nowy abonament Telekomunikacji Polskiej i rozmawiaj za darmo we wszystkie wieczory i weekendy.
Wrócił godzinę temu.
Przyjdź do Telepunktu lub salonu Idea. Rozmawiaj do woli. Telekomunikacja Polska. Bliżej.
Cześć, mamo.
Widziałam cię w telewizji. Świetny kolor.
<laughs> Intensywny, prawda?
Zniszczysz włosy.
Mamo, używam nowej farby Garnier Color Naturals z olejkiem z oliwek. Włosy lśnią, siwych nie ma, są miękkie, o niebo lepsze niż po tej twojej farbie.
Znowu skomplikowana i droga farba.
Łatwo się nakłada i jest niedroga, tak jak twoja. Garnier Color Naturals. Przekonaj się sama.
Garnier. Dla mamy. Dla taty.
Dla siostry i dla brata.
Naturalna woda źródlana. Nestle Aquarel. Wspólne pragnienie.
Zobacz! Teraz w Mix Plusie Siemens z kolorowym wyświetlaczem. Na kartę za złotówkę, a na stacjonarne tylko 80 groszy. Tylko w Plus GSM.